Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Okienko się otworzyło i raz, dwa, czterech zawodników na wypożyczenie do Bruges, do Mechelen, do Heidenheim i do Lecha. Lecimy przeciwko Legii. Wszyscy są zdrowi. Okres przygotowawczy zrobiony, bo Nowakowski level up zrobił ładnie. Do boju. I tylko dwa jeden. Co jeszcze rossoneri mógł strzelić w broni? Standard. I dwudziesta pierwsza kolejka spotkań. Gramy przeciwko Cracovii. Zagrają nasze może rezerwy któreś. Że tu kurwa Kaczmarek z Fergusonem się miejsca zmienią. Na środek to musi go inaczej wyglądać. Chyba. Chyba, nie? U. Chodź, debiutujesz gościu od razu. Na, na głęboką wodę wchodzisz, ziom. Folder, get the, get out. W kursie jeszcze raz. Pisał na sprzedaż. Mhm. Aha, dwóch bramkarzy tylko. Poza Szczepanika wejdziesz sobie ty. Za ciebie wejdzie Ferguson. A bo Szyż już tu jest, to kurwa. Jak to znowu taka formacja szkolna mówi się. Ja miałem na Pedzera, że wejdzie. No ale dobra, lecimy. Acevedo jeden zero. osiem strzałów, jedna bramka. Skuteczność minus suma. Rozpoczynamy walkę o Puchar Polski. Gramy z Zagłębiem Lubin. Nasze rezerwy grają i wygrywają trzy zero. Szysz dwie bramki, Buksa też jeden gol rzucił. Walczymy z Wisłą Płock, która zajmuje praktycznie ostatnie miejsce i Buks chce, Buksa chce sobie zagrać. No to Szysz, sorry ziomek. Get the hell out. Kose se wejdzie na zmianę, niech się rozwija też. Czajkowski out. Hiki wskakuj. Tu masz morale gorsze. Morale ważna rzecz.
Dobra. Atak. Pyk, pyk, pyk. cztery jeden. Hiki jedna. Ferguson, A C W do Buksa też po jednej. Bum, bum, bum. A dla Wisły Płock strzelił Kocyła. Nie no, pełna dominacja. Ćwierćfinał Pucharu Polski ze Stalą Mielec u nas. Zagrają rezerwy. Wygrywają dwa zero. Buksa dublet. Po walce w Pucharze Polski ze Stalą Mielec gramy z nimi w lidze. Głębia składu do ataku cztery jeden wygraliśmy. Skuteczność pięćdziesiąt procent. Nowicki, Szysz, Jones i Ferguson strzelcami bramek dla nas. Cóż tu się dzieje? Lechia Gdańsk na jedenastym miejscu. Jedziemy nad morze i wpierniczyć. Ta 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 ta. O kurde. Zawzięty mecz był. dwa jeden dla nas. Martin Otero z Hiszpanii. piętnastolatek wart już dwa miliony. Wróciła Liga Mistrzów. Jedna ósma finału. Przeciwnik to Napoli. Walczymy i remisujemy trzy trzy. O choleczka. Liga Mistrzów wróciła, lecimy z tematem. Napoli naszym rywalem. Czy ja mogę tu jakiegoś lepszego zawodnika zamiast Kaczmarka, Kaczmarka wrzucić? U. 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 Dobra, Buksa, jesteś lepszy overallowo. Ty se wejdziesz, Romero, ty jesteś sprzedany już. Chodź, Kosa, bo mój, no siedemdziesiąt. Cholera, no. Brak łapki nie dobija. Szybka symulacja. jeden zero, wygrana, Nowakowski czerwona, to jest źle. To jest źle, ale win się liczy. Przed nami walka z Górnikiem, takie trochę derby na Śląsku. Do boju dwa jeden, dziękuję, pozamiatane. Acevedo dublet. Przed nami bój z Lechem Poznań na wyjeździe. Zagramy rezerwami, a co mi tam. Wygraliśmy po ciężkim meczu trzy do czterech. Acevedo wszystkie bramki dla nas strzelił. O kurde ty. A dla nich dwie bramki Szymczak i jedna Kamiński. dwudziesta siódma kolejka spotkania. Piast podejmować będzie Zagłębie Lubin, który znajduje się na dnie praktycznie tabeli. I niestety tylko remisujemy dwa dwa. Wyciągnęliśmy po mocnym boju dla Zagłębia. Kurzes z Belgoplecią.
Dobra, do boju, do boju. Remis. W pierwszym meczu my wygraliśmy u siebie jeden zero. Przechodzimy dalej. Walczymy z Lechem, znaczy z Lechem, kurwa. Po Lechu i Lidze Mistrzów walczymy ze Śląskiem Wrocław. Ale są rezerwy na ten mecz. Wygrywają dwa zero. dwudziesta dziewiąta kolejka spotkań z Jagiellonią tym razem gramy. Do boju. Zachęcamy. Wygrywają moi trzy do dwóch. Krzyż, dublet, Ferguson wspomógł. G G W P. Ćwierćfinał u siebie rozpoczynamy przeciwko Wolfsburgowi. Czy Nowakowski może już zagrać? Może, dajesz gościu. Trzymamy oglądam zagrasz już. Do boju, remis. Ostatni mecz w Ekstraklasie w tym sezonie. Zapewnione mamy już mistrzostwo i wygrywamy z Wisłą jeden zero. Do boju przeciwko Wolfsburgowi na wyjeździe. Co tu jakiś kurde ziomek siedemdziesiąt overallu. Co tu się odpierdziela? Dawaj na blisko siedemdziesiąt masz kurde. Cyk, możesz wyjść. A tak średnio bym powiedział. Może dostać czerwoną kartkę przecież to tak faktycznie. Do boju na Wolfsburg dwa dwa. Przed nami półfinał Pucharu Polski z Legią. Trzeba pamiętać, że potem gramy w Lidze Mistrzów. Rezerwy przyszły, rozdemolowały Legię i wyszły. Przed nami półfinał z Chelsea Londyn. Zaś muszę tu ręcznie zmienić. Bo ten nie jest, on był wykartkowany, to wyszedł. Damy szybką symulację. Wygraliśmy z Chelsea dwa zero. O, Czajkowski, Jones na naszym. Au. Przed nami walka o dublet w Polsce. Ligę wygraliśmy. Czas na finał Pucharu Polski z Lechem. Pierwszy skład do ataku. cztery dwa rozbić. Bum, bum, bum. dziesięć strzałów, skuteczność mniej. Zaś A C U cztery bramki strzelił. Co tu, co to za typ jest? Przed nami rewanżowe spotkanie półfinału Ligi Mistrzów. My kontra Chelsea.
Dostaliśmy w tyłek dwa jeden. Ale dwumecz trzy dwa dla nas. Idziemy do finału. Z okazji finału Ligi Mistrzów myślę, że możemy to zrobić troszkę inaczej niż zazwyczaj, ponieważ yy, damy może takie zestawienie. Dokonam zmiany. Tutaj da wejdzie sobie może Reyes. Za tego wejdzie ten. Za tego ten. Nowicki się zmieni z tym. Albo i nie. Albo i tak. Tutaj ten zostanie. Zagra sobie na szpicy Kosy zamiast Szysza. Szczepaniak na S P D zamiast Acevedo. Oni mają zmęczonego rywala, może wejdą. Nasi juniorzy. Pełno ich do sprzedania lub wypożyczenia. Zagramy mecz. Symulujmy. Widzimy się w najważniejszych momentach lub kiedy będę interweniować. Myślałem, że dam zagrać moim ludziom, moim zawodnikom, ale widzicie, stracili piłkę, przegrywają już. Interweniować trzeba. Gol, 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 gol. Kosej chyba w debiucie w Lidze Mistrzów albo w nielicznych meczach. Ale tu ładnie po takiemu asysta zrobiła sześćdziesiąt procent tej bramki. Taka ładna, z dobitkiem. Klepot Osej strzelcem bramki. jeden jeden, trzydziesta trzecia minuta. Bum, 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 bum. sześćdziesiąta trzecia minuta. dwa jeden. Znowu on strzela bramkę. Konterka poszła. Dobra konterka dla Manchester City. Bum, mocno. Nie ma czasu na finezjenie strzału. To nie ten wynik. Druga bramka w meczu i dwie bramki pierwsze w Lidze Mistrzów w tym sezonie. Bum, bum, bum. trzy jeden. Szczepaniak. Ale zobaczmy. Bo można się uśmiać, jak do tego doszło. Nasz S P D przyjął piłkę, pobiegł, oddał do pustej bramki. Szczepaniak strzela.
Gra zespołowa, panowie. Gra zespołowa. No sorry, sorry, ziom. Wpierdol dostajesz. David Szczepanek. Debiutancka bramka w Lidze Mistrzów. Co tu się stało? Ja cię kręcę. cztery jeden hat-trick. Tego nie, ale jak do tego doszło? Jaka bomba w poprzeczkę, jak to wlazło, nie? Bramka kolejki, bramka sezonu. A tu taka dobiteczka po prostu. Ale w sieci. To ważne, najważniejsze. cztery jeden. G G. We are the champions. Zobaczmy. dziewięć strzałów, oni mieli cztery. Nara, koniec sezonu dla Piastu. Mecze reprezentacji incoming, coś mi się nie wydaje. Podsumujmy sobie sezon jako Piast. Zwycięstwo w lidze, kolejny tytuł. Zwycięstwo w Pucharze Polski. W pierwszej rundzie Zagłębie Lubin trzy zero. Następnie Stal Mielec dwa zero. trzy zero dostała Legia z nią w półfinale, a w finale Lechia cztery dwa. Towarzyski się odbył. Wygraliśmy UEFA Super Cup. Wygraliśmy Ligę Mistrzów po raz kolejny. Drugie miejsce w grupie za Juventusem. Napoli przegrało. Wolfsburg dostał w pierdziel. Może nie w pierdziel, bo po prostu dostał, dostał i odpadł tyle w temacie. Półfinał Chelsea tyle. Manchester City pierdziel. Ligę Europy wygrał A C Milan.
Dzięki za oglądanie odcinka.
Nice.
Mam nadzieję, że się podobał.
A teraz czas na mecze w Mistrzostwach Europy reprezentacji Polski.
Załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.